Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly. Ja mam dla was przyjemność ogłosić e, drugą edycję wykokosanego turnieju z gry Modern Warfare trzy, w której będziecie mogli sobie wygrać e, Call of Duty Ghosts. E, turniej odbędzie się w piątek, w ten piątek, dwudziestego czwartego stycznia o godzinie dwudziestej, tak jak zaczynają się zawsze moje piątkowe live'y, także Call of Duty Ghosts do wygrania, nagroda ufundowana przez Roberta Halabisa, który był tak łaskaw ją zaprezentować na drugą edycję wykokosanego turnieju. Także jak już powiedziałem, będziemy grali w Modern Warfare trzy. W jaki sposób dołączyć się do wykokosanego turnieju edycji numer dwa? Ponieważ będę robił open lobby. W jaki sposób będziecie mogli się do tego open lobby dołączyć? Otóż metoda jest niesamowicie prosta. Musicie wejść w zakładkę społeczność, strona główna, potem wyszukać mój profil na Steamie, czyli KOKOSfly podkreślnik Y T. Bach. Przeniesie was na mój profil, wchodzicie sobie elegancko w niego. Nie wiem, czy z tej pozycji da się tutaj wejść, ale pokażę wam coś innego. Wchodzicie w moją grupę, tak jak jest na przykład tutaj, członkowie, ja powinienem być w grze, tutaj taki zielone, zielony ludek, że tak powiem, w grze Modern Warfare, Call of Duty Modern Warfare trzy, tak jak jest tutaj Zochan. Wchodzę potem na jego profil, tak jak wy wejdziecie na mój i macie tutaj zielony przycisk dołącz do gry i wrzuci was do tego lobby. Zasada będzie taka w pierwszej, w trzeciej fazie, fazie początkowej rozgrywek, że kto pierwszy, ten lepszy. Osoby, które będą się powtarzać, będą usuwane, żeby każdy gracz, który nie miał wcześniej okazji pograć, wziął udział w tym lobby. Kolejne lobby w fazie drugiej i pierwszej będą już ohasłowane, także ja was będę musiał dodawać do znajomych. Nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, mam nadzieję, że nie zrobi się z tego jakiś nieporządek i uda nam się to wszystko pięknie rozegrać. Także pamiętajcie, wyszukajcie po prostu mój profil na Steamie, wejdźcie w moją grupę, wejdźcie mój, w mój profil albo od razu w mój profil, kiedy go znajdziecie i tutaj macie coś takiego jak po prostu dołącz do gry, odpala się wam gra i wbijacie do lobby, chyba że jest hasło, to wtedy trzeba będzie wpisać, ale to już wtedy z takimi osobami, które przejdą do dalszej fazy, będę ich zapraszał na Steamie i będę im na prywatnej wiadomości podawał hasła do lobby, żeby się mogły dołączyć. Turniej będzie dosyć ciekawy, zasady są dosyć skomplikowane, przynajmniej na początek.
Także będziecie, słuchajcie, musieli uważnie prześledzić. Otóż turniej odbędzie się z trybu zdobycie flagi, ustawienia niestandardowe. Każda runda, a będzie tych rund kilka, o czym powiem za chwilę, każda runda będzie trwała po pięć minut, będą dwie rundy po pięć minut i maksymalnie będzie można przejąć flagę pięć razy w jednej rundzie. Runda może się albo skończyć przed czasem, jeżeli przejmiecie pięć flag, albo po pięciu minutach, jeżeli przejmiecie jedną, dwie, trzy, cztery albo zero tych flag. I teraz słuchajcie, jak to będzie wszystko rozegrane na niestandardowym zdobyciu flagi. E, widzicie w tej chwili, ja również ją widzę, taką tabelę. E, więc w pierwszej fazie, nie wiem jak ją można nazwać, fazą grupową czy coś takiego, e, w pierwszej fazie będzie rozegranych pięć rund po dziesięć minut. Jedna runda to będzie siedemnastu graczy plus ja osobiście, żeby było co na live oglądać, bo wszystko będzie transmitowane na live, a potem będziecie mieli podsumowanie na YouTubie. Więc pięć rund po dziesięć minut, osiemnastu graczy i z pierwszej rundy przychodzi pięciu najlepszych graczy, z drugiej sześciu, z trzeciej pięciu, z czwartej sześciu i z ostatniej pięciu najlepszych graczy. Do kolejnej fazy, e, z-, kolejna faza to będą trzy rundy po dziesięć minut, po dziesięć graczy, czyli dziewięciu graczy na jedną rundę plus moja osoba i z każdej z tych trzech rund będzie przechodziło trzech najlepszych graczy. A finał będzie, e, to będzie jedna runda, e, po dziesięć minut, która będzie trwała dziesięć minut z dziewięcioma najlepszymi graczami plus ja, czyli łącznie dziesięć graczy. Zresztą na tej rozpisce, na tej tabelce macie wszystko jak najlepiej wyjaśnione, więc ja już nie będę do tego tematu wracał. I w jaki sposób, słuchajcie, można przejść do następnej fazy, w jaki sposób można również wygrać cały wykokosany turniej, edycję drugą i zdobyć Call of Duty Ghosts. Otóż o przejściu decyduje najwyższy wynik liczony takim pewnym cwanym sposobem, żeby nie wygrała ta osoba, która ma największe K D ratio, tylko żeby wszyscy, wszystkie osoby, które biorą udział w turnieju, miały szansę na zwycięstwo. Po pierwsze bierzemy ilość punktów każdego gracza i potem mnożymy ją razy ilość zabić, gdzie jedno zabicie równa się jeden punkt. I potem mnożymy to jeszcze razy ilość asyst, gdzie jedna asysta równa się trzy punkty.
Ja wiem, że trochę to skomplikowane, ale myślę, że to ogarniecie dosyć łatwo. Mam nadzieję, że ja również to będę ogarniał podczas turnieju. Także dajmy na to, jeżeli zdobyliście dwa tysiące punktów, a za przejęcie flagi to jest pięćdziesiąt, sto punktów, pięćdziesiąt punktów, przepraszam, za zabicie jednej osoby to jest pięćdziesiąt punktów, za zabicie osoby, która niesie, niesie flagę, to jest sto punktów, a za doniesienie flagi do waszej flagi to jest dwieście pięćdziesiąt punktów, więc tryb jest specjalnie po to, żeby grać na punkty i na zdobywanie flag, a nie na fragi, tak jak to by było na przykład na deathmatchu. Więc dajmy na to, uzyskaliście dwa tysiące punktów, zabiliście powiedzmy pięć osób, czyli pięć razy dwa tysiące to jest dziesięć tysięcy i mieliście trzy asysty, czyli dziesięć tysięcy razy trzy asysty, jedna asysta to trzy punkty, czyli łącznie dziewięć punktów, czyli dziesięć tysięcy razy dziewięć, dziewięćdziesiąt tysięcy punktów. I osoby, które będą miały najwyższy wynik punktowy, przechodzą do najwyższej fazy i osoba, która będzie w finale miała najwyższy wynik punktowy liczony właśnie w ten sposób, wygrywa Call of Duty Ghosts, to co już chyba nie będę powtarzał, chociaż powtórzę to pewnie na koniec. Słuchajcie, jeżeli chodzi o mapy, to w początkowej fazie będzie pięć dużych map, jedna mapka oczywiście na jedną rundę. Jedna runda, tak jak mówiłem, dziesięć minut, po pięć minut na każdą ze stron. Więc to będą takie mapy jak Village, Baccarat, Fallen, Outpost oraz Interchange. To będzie pięć map w pierwszej fazie. W drugiej fazie będą trzy mapy na dziesięciu graczy, czyli trzy średnie mapy. I to będą takie mapy jak Bootleg, Bootleg, Carton oraz Terminal. Natomiast jeżeli chodzi o finał, na dziesięciu graczy, czyli dziewięciu graczy plus ja, jak to macie w tej tabelce, finał rozegra się na mapie Resistance. Tabelę, słuchajcie, będziecie mieli do pobrania z linku na dole w opisie. W opisie będzie również link do mojego live'a, w opisie będzie również zamieszczony kanał TeamSpeak. Co jeszcze ciekawego będzie w tych predefiniowanych ustawieniach? Otóż oprócz tego, że jedna runda będzie trwała dziesięć minut, po pięć minut każda, pięć flag do zdobycia. Oprócz tego, że będą wybrane mapy, to jeszcze będą inne ciekawe opcje, a mianowicie będzie, będą predefiniowane klasy. Klasy domyślne dla każdej z drużyn takie same. Będzie klasa szturmowa, która będzie zawierała G trzydzieści sześć C, Desert Eagle z nożem, odłamkowy, granat błyskowy, ekstremalną kondycję, szybkie wyciągnięcie Pro i Stalker Pro. To jest pierwsza klasa szturmowa. Druga klasa to jest S M G, nazwa klasy S M G, P M dziewięć, Desert Eagle z taktycznym nożem, nóż do rzucania, granat zaczepny, ekstremalna kondycja, tarcza Stalker i perki wsparcia, znaczy, mm, Boże, jak to się Pakiet wsparcia, dokładnie. Na pierwszej klasie pakiet szturmowy. Trzecia predefiniowana klasa to jest L K M M sześćdziesiąt E cztery, Desert Eagle z nożem, Semtex, granat elektromagnetyczny, ekstremalna kondycja, Assassin, martwa cisza oraz pakiet szturmowy. Pakiet szturmowy tutaj jest bardzo ciekawy, ponieważ jest to, słuchajcie, B S P oraz strzelec Ospreya. Na czwartej klasie predefiniowanej snajperka będzie Dragunow, Magnum czterdzieści cztery z taktycznym nożem, Claymore, zrzut taktyczny, ekstremalna kondycja, szybkie wyciągnięcie, strzelec oraz pakiet wsparcia dosyć zaawansowany. Piąta predefiniowana klasa to jest Shot, model tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem, Desert Eagle Akimbo, nóż do rzucania, granat dymny, ekstremalna kondycja, tarcza, raport sytuacyjny oraz specjalista. Dodatkowo jeszcze osoba, która będzie niosła flagę, będzie miała specjalną klasę lepszą od tych wszystkich pięciu klas, żeby tą flagę donieść, już nie taką trollerską, nie taką słabą, ponieważ te pięć predefiniowanych klas to dosyć słabe klasy. Ja specjalnie starałem się konstruować takie bardzo niestandardowe klasy z najsłabszych broni w danej kategorii, żeby wszyscy mieli dosyć trudno, nie będzie żadnych M P siedem, A C W R-ów i takich innych, więc osoba, która niesie flagę, kiedy ją podniesie i kiedy tą flagę upuści, do cza-, od czasu, kiedy podniesie tą flagę, do czasu, kiedy tą flagę upuści, będzie miała klasę, będzie miała broń U M P czterdzieści pięć, M P dziewięć, C cztery, granat dymny, ekstremalną kondycję, tarczę oraz strzelca, bez żadnych strików. I tak to będzie wyglądało, także słuchajcie, pamiętajcie, Wykokosany Turniej, edycja druga, serdecznie Was zapraszam. To, co leci w tle, to jest gameplay z Doom, e, os-, z pięcioma osobami plus ze mną, które udało mi się zebrać na nakręcenie tego gameplayu. Tam będziecie te wszystkie predefiniowane klasy mogli obczaić, także zapraszam Was, zachęcam do obejrzenia, do zostania do końca. Pamiętajcie, piątek, dwudziesty czwarty styczeń, godzina dwudziesta. Stawcie się, do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej.